A teraz specjalnie dla taty solo będzie.
Kiedy rano odgrzebuję ziemkę i otwieram oczy na życia świat, czasem okazuje się niestety, że ten nowy dzień jest łaska wart. Wtedy mówię mu dzień dobry, a on mówi mi dzień dobry. Też, też, też. No bo kiedy mówisz te słowa, cały świat się staje lżejszy wnet. Maślana jest szczodry, Konieczko jest mądry, Anusiak odbiciak, ja mówię dzień dobry. Facetka jest stara, a Marcel to siara, Angela to sromka i gra gitara. No więc powiedz mi dzień dobry.
Dzień dobry, tatusiu. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam, hurra! Tatuś ma 100 lat. <laughs> My tutaj, foczki, chciałyśmy złożyć życzenia najlepsze, największe, naj, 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 naj w ogóle i w ogóle wszystko, wszystko po kolei. Ja już się nie mogę doczekać, aż się nachlam. <laughs> Może mamusia tego nie będzie widziała, bo ja się nachlam tak szybciutko, tatuś da jedną, tak będzie dziesiąteczkę raz i zagryzkę raz. Tam foczki, foczki to spoko, spoczki to spoko, luzary to nic nie powiedzą, nie podkablują gumowe ucha. No, to tatuś jeszcze raz, 100 lat, 100 lat i pamiętaj ogórek na zagrychę. Buźka, mua. No i jeszcze tutaj duża foczka chciała złożyć. A tatuś, jak fajnie. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat życzenia ci składamy od wszystkich foczek. Buźka. Mua, mua, mua.
Ja tutaj chciałam powiedzieć, że zobowiązuję się otwierać wszystkie piwa na tej imprezie.
A Tatusiu, tu jestem, o tu, o tu. No to jeszcze raz ja zaśpiewam teraz. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. W zdrowiu, w szczęściu, w celibacie. <laughs> Niechaj żyje nam. Weź spadaj, gówniaro, jakim celibacie? Tatuś? 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. No to tatuś, no ja ci życzę spełnienia wszystkich marzeń, a najbardziej tych najskrytszych.
Tatusiu, tatusiu, ja wiem, że ja tak po włacie trochę szaleję, ale nie zawsze ja się ogarnę. To jest moje przyrzeczenie, ogarnę się. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.